Siemano, kolano, z tej strony Matia, dzisiaj sobie z... no będziemy zbierać na kolejnego me <clears throat> megaboxa, bo zbieramy na tego skina. Więc, a i mam też do was pytanie, nie? Czy, czy, czy jak mam, czy jak zdobędę już tego skina, nie? Jak te dziesięć megaboxów już otworzę, to muszę mieć jeszcze Rico? Bo ja nie wiem właśnie, więc napiszcie mi, żeby mi pomóc, no wiecie. <laughs> I w ogóle jest nowa postać, jakiś krab. Możemy go sobie, sobie przetestować, więc okej. Mamy tutaj od razu z tym, zobaczymy. A, to, to jest takie słabe, tak szczerze. No dobra. I co? Ej, strzelam podwójnymi. Mam większy zasięg ulta. Okej. Załadujmy sobie, o, załadowaliśmy i co? O, wow, dobra, czyli strzelamy teraz jakby o tak potrójnie. No. Piu, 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 piu. Dobra. Olo ma duży ten. Brum, brum. Dobra, lecimy z nim. Ale łatwo idzie, pa. No i, no i dobra, w ogóle mamy już go, no. To możemy sobie zagrać pojedynek. Dawno nie grałem pojedynku. A co nam szkodzi, nie? No dobra, możemy sobie wziąć taki skład. Więc lecimy. Okej. On ma taki, ja mam taki. No to lecimy. Dobrze, idziemy sobie, z, idziemy i czy on siedzi tutaj, dobra. Ja mam dalszy zasięg, więc będę miał z nim łatwo, nie? Tylko muszę się z dala trzymać, bo ja... Ja ogólnie to... Ja, jego, ja go po, porobię na daleko, nie? Nie, ja, ja poczekam, nie? Ja poczekam. Poczekam, patrz. No i już. Musi wyjść. Jak on sobie wychodzi, to ja go... Piu, piu, piu! I go nie ma. Ahaha. No, mam, mam właśnie taką też fajną emoteczkę. A, tam jesteś, a ja cię nawet nie mogłem uderzyć. Dobra, widzę, że tutaj zużyłeś już sobie gadżecik. No i co? No, no, no. Dobra, muszę. Kurczę, dobra, ale z Edgarem to nie ma szans, chłopie. Ja sobie gadżeciku użyję.
No i dawaj. Wiem, że jesteś tutaj. No właśnie. Ty, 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 ty. Chłopie! Ty nie wiesz, z kim zadzierasz. Chłop nie wie, z kim zadziera, nie? Chłop tutaj nie wie, z kim zadziera. Możemy sobie spraya użyć. No i co? O, El Primo! No dobra. Hej, witam, witam cię, witam. Kurczę, on ma mocnego El Primosa, ale ja mam też mocnego Edgara. Dobra, który go rozwala. Dobra, wygrana. Dobra, dobra. Widzimy, że tutaj dobra, tutaj dostajemy sobie nagrody. <coughs> Więc możemy, dostajemy ten punkcik. No i możemy wziąć knockout. Ale ja na knockout wezmę sobie oczywiście Edgara. No. Bo on jest, wiesz, mój, no, mój, no, chyba najmocniejszy. On nie jest chyba. No, chyba tak. E, więc dobra. E, widzę, kurczę, tam jest Meg. Meg, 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 Meg. Ale my sobie damy... Co to za mapa w ogóle? Nigdy takiej nie było, nie? Dobra, czekaj. Kurczę, ta Meg mnie porobi, ja myślę. Swoim... To lipa, o lipa. Kurwa, no mówiłem, że mnie porobi. No dobra. I, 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 i napiszcie mi, czy trzeba, no jakby wiecie. Trzeba mieć Rico, żeby odblokować ten skin, nie? Oby nie. <laughs> Bo ja jeszcze go nie mam. W tym jest problem. Ale dobra, e, idziemy sobie tutaj. No i skaczemy tam chyba, nie? Dobra, lecę. Może i to był zły wybór. wybór. A, tylko Meg została, ty dobra. Na luzie. Kurczę, ona ma ulta. Dobra, już tam się wyjaśnił. <coughs> Lecimy. Co do jasnej, ciasnej lecę, tutaj sobie skaczę. No i zostałem skonany. Ech, no i teraz albo wygramy, albo przegramy, ale najpewniej przegramy. Ja tak twierdzę. Frank już polega.
No, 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 dawaj, dawaj, do, dobrze. Dobra. Jeden, dobra, jest dwa na dwa. Oni chyba mają lepszy skład, bo tylko się rusz... Patrz. Frank. Frank. Frank żyje? Frank przeżył! Ale jaja. Dobra, dawaj ultem, ultem, ulta. Dobrze, dobrze. Atakuj, dobrze. Dobrze, brawo, brawo, brawo. Brawo, chłopie. Dobrze, patrz. Jest! Udało się, udało się, nawet jak ja zginąłem. Ale się udało i mamy dziewiętnastą rangę na Edgarze, więc ja się cieszę. No, no i super, super. I teraz zagramy sobie gra solo. No dobra, wezmę sobie Edgara, ale mam nadzieję, że na nie stracę. Że zyskam. <coughs> Ja to będę musiał atakować każdego. Jak będę miał ulta, ale Edgarów. Edgar za Edgarem normalnie, nie? Mam nadzieję, że jestem najmocniejszy, nie? Kurczaki. Tam są dwie skrzynki, więc one by mi się najbardziej opłacały, więc po nie sobie tutaj pójdę. Od razu dwie naraz atakować, nie? No i już mamy dwa od razu cubesy. Dobra, zbieramy kolejne. Widzimy, że tutaj Edgar z trz- trzema cubami nie atakuje. Ja już mam cztery, on też, ale on ma trzy, dobra. Ja tu, ja, o, o ta, dobrze, dobrze, bi, bijcie się tam, bijcie. Daryl, ja, ja nie chcę z, z tobą walczyć. Ja nie chcę z nikim walczyć. No, jeśli, no jeśli, że, że jak coś mnie uderzy, nie? Ale każdy, ka, każdy na, na razie mnie się boi, nie? Moje zadanie to zbieranie... Co, Szelka mnie... A, Szelka mnie atakuje, tak? No dobra. O kurde. Surge. I Surge... Ile on ma cubów? What? To on ma mega dużo cubów, nie? Ja nie wiem, czy ja dam radę skakać? Nie no, muszę. Na początku skoczę na szelkę. No, myślę, że to będzie dobry pomysł. Teraz będę musiał skoczyć na, na Surge'a. No, witam cię. Kurde! Tak, <laughs> ja się boję. Ale nie, ja powinienem go pokonać. Dobra, lecę. Witaj. Kurczę! Ale dobra, plus osiem. Uff.
No, Surge się okazał niestety lepszy. Ale to nie koniec, bo teraz lecimy. O, mamy jakąś nagrodę. Uwaga, uwaga, o, sto kredytów. Dziękuję bardzo, pani, pa, panie Kredyt. Zobaczmy, kogo będziemy zbierać dalej. Okej, czyli później może... Później chyba zbiorę sobie parę chyba, mi się wydaje. A później, no, w legendach to już zobaczymy. Dobra, szybko lecimy. Tutaj Jana, bierzemy sobie lusterko. A nie, nie lusterko w sumie. Dobra. Biorę... Wiecie, dlaczego nie wziąłem lustro? Bo po pierwsze chcę zdobyć już tego Franka, nie? Bo, bo tam w pucharkach są, będzie dziewięćset dwadzieścia pięć kredytów. I ja, i ja je po prostu chcę, chcę wziąć, nie? Może przy... Ale... O kurczaki, o kurczaki, ale mnie... Czy co, my tu batalię gramy, że każdy się mnie normalnie skonuje? Dobra, Edgar, ty się odsuń, bo ja cię porobię. Kurczę, myślałam, że wystrzelę tam i ulcikiem skoczę, no i no wiecie.
I could do this if I wanted to.
Dobra, dzień dobry.
Wow, hardcore.
No nie! Nie, czemu to się nie udało? To się miało udać, ale się nie udało. Dobra, Kruk, chodź tu. Chodź tu, Kruk. Chodź tu. Ja na ciebie nie, ja na ciebie nie zamierzam skakać. Dobra, Edgar, odsuń się, bo ja mam trutkę. <laughs> Więc nie, nie atakuj, bo ja, bo ja mam no trutę. Truta to poważna choroba, nie? Wow! To bolało. Tup, tup. Uleczmy się sobie. Aj, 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 aj. Ja chcę pomóc.
Don't be salty.
No nie, no nie. Jak? Piu. Dobra, kruk. No. Jest, nie pokonałeś mnie, bo mój strzelił gola. No właśnie.
Can't believe I have to do this.
Nie, nigdy mnie nie pokonasz. No, dzień dobry. Dawaj. Kurczaki. Prawie, prawie, pra, prawie. Ale i tak wygramy zaraz. Dobra, ale ja, ja muszę to szybko.
Dobra, lecę. Lecę. No i łatwo, nie? Tutaj się przeskakuje. No i się, dobra. Czy ja zdobędę? Proszę, zdobądź te epicki. No dobra. Zenity, uwaga. No dobra, no to ee, zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Dobra, wygraliśmy. Mamy dwudziestu klo- i mamy dwudziestą rangę na Edgar, ale nas interesują też. Dobra, no to chyba już jutro zdobędziemy te kredyty. Trzymajcie się, to papa. Pa.